Dzień dobry, witajcie na kolejnym cyklu Kalendarium Pieśni Żywieckiej. Tym razem poznawać będziemy pieśni wielkopostne. I tak dzisiaj, podczas pierwszego odcinka, poznamy sobie pieśni opowiadające o męce, cierpieniu i śmierci Jezusa Chrystusa, a także o cierpieniu Matki Jego, Maryi. Także rozpoczynając, dziś pierwszą pieśnią będzie Uwoz pobozny. Podała mi ją pani Maria Płonka, mieszkanka Zarzecza, urodzona w 1932 roku. Wraz z nią opowiedziała mi też o tej pieśni pani Janina Wandzel, która pochodzi z tej samej miejscowości, ale urodzona była rok później, czyli w 1933 roku. Tak jak w poprzednich odcinkach, najpierw zaśpiewam Wam całą zwrotkę, następnie przejdziemy do nauki konkretnych dźwięków, a na koniec przypomnimy sobie tekst i prześpiewamy melizmaty. Rozpocznijmy zatem. Uwoz pobozny, człowiece dla siebie, co Pan Bóg cierpiał w piwnicy dla ciebie. I choćby twoje serce skamieniało, płakać by miało. I przejdziemy sobie teraz do dźwięków. Tak jak w poprzednich odcinkach. Ja pierwsza, wy powtarzacie. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. Druga część jest taka sama. Na, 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 na. Spróbujmy jeszcze raz. Na, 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 na. Super. Przechodzimy do drugiej części. Ja pierwsza. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na. I końcóweczka. Na, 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 na. I razem. Na, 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 na.
Przejdźmy w takim razie do melodii z tekstem. Uwaga.
Uwoz pobozny, człowiece dla siebie.
I razem.
Uwoz pobozny, człowiece dla siebie.
Druga część.
Co Pan Bóg cierpiał w piwnicy dla ciebie.
I razem.
Co Pan Bóg cierpiał w piwnicy dla ciebie.
I dalsza część.
I choćby twoje serce skamieniało.
Jeszcze raz wszyscy razem.
I choćby twoje serce skamieniało,
Końcóweczka.
płakać by miało, płakać by miało.
I razem. Super. Przejdziemy sobie teraz do melizmatów. Być może gdzieś one się mi tam zdarzyły, ale nie umiem czasami nad tym panować, więc wybaczcie. Próbujemy teraz z melizmatami już docelowo. Ja pierwsza, wy powtarzacie.
Uwoz pobozny, człowiece dla siebie.
Jeszcze raz.
Uwoz pobozny, człowiece dla siebie.
Mamy podjazd do góry.
Człowiece dla siebie.
I dalej.
Co Pan Bóg cierpiał w piwnicy dla ciebie, ciebie.
Tutaj na końcu też jest delikatny, do góry. Idziemy dalej.
I choćby twoje, twoje, i choćby twoje serce skamieniało,
Spróbujmy razem. Prawda? Na końcu też mamy
serce skamieniało, płakać by miało, płakać by miało,
by miało jest delikatnie do góry.
by miało.
No, myślę, że ten fragment dobrze przyswoicie i nauczycie się tej pieśni. Wszystkie teksty znajdują się, pamiętajcie, w opisie wydarzenia. Zawsze dodawane są przed rozpoczęciem każdego posiadu. I ta pieśń również jest tam umieszczona. Także jak nie zdążyliście zaśpiewać z tym, co jest tutaj na boku, to możecie sobie wydrukować i śpiewać dalsze wzrotki dokładnie w ten sam sposób. Drugą pieśnią dzisiejszego odcinka będzie pieśń o cierpieniu Matki Najświętszej, Matce Jezusa.
Pieśń Kto jest sługą Matki Świętej przekazała mi pani Maria Płonka z Zarzecza. Tak jak poprzednio, śpiewam, dźwięki, tekst i melizmaty.
Kto jest sługą Matki Świętej, niech dziś łzy leje, okrutnym żalem przejętej, niechaj truchleje. Widząc czystą Matkę Bożą, jak się nad nią żale srożą, jak ciężko mdleje.
I przechodzimy sobie do dźwięków. Pierwsze dwa wersy są podobne. Uwaga, ja pierwsze, wy powtarzacie.
Na, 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 na. Na, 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 na.
I razem.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Druga fraza jest dokładnie taka sama.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Przejdźmy do refrenu. Uwaga.
Na, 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 na.
Podzielimy sobie to na dwie części. To jest pierwsza. Spróbujmy razem.
Na, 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 na.
Jeszcze raz.
Na, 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 na.
Druga część, ja pierwsza.
Na, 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 na.
I razem.
Na, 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 na.
I końcóweczka, ja pierwsza.
Na, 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 na.
I razem.
Na, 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 na.
Ok. Mamy dźwięki, to teraz tekst. Uwaga.
Kto jest sługą Matki Świętej, niech dziś łzy leje.
I razem.
Kto jest sługą Matki Świętej, niech dziś łzy leje. Okrutnym żalem przejętej, niechaj truchleje.
Okrutnym żalem przejętej, niechaj truchleje.
I teraz refren, uwaga, też w podziale na dwa.
Widząc czystą Matkę Bożą, widząc czystą Matkę Bożą.
I druga część.
Jak się nad nią żale srożą, jak się nad nią żale srożą.
Ok, spróbujmy teraz te dwie części zaśpiewać razem.
Widząc czystą Matkę Bożą, jak się nad nią żale srożą, jak ciężko mdleje.
I razem.
Jak ciężko mdleje.
I jeszcze raz.
Jak ciężko mdleje.
Super. To teraz z prześpiewanymi dźwiękami, z prześpiewanym tekstem przejdziemy sobie do melizmatów. Po mojej prawej stronie macie zaznaczone je, ale zawsze możecie tam już po zajęciach poprzednich podokładać sobie, poimprowizować też na własny sposób. To są jakby moje domyślne zdobienia i ornamenty. Wy również możecie poczuć je troszeczkę inaczej. Pamiętajcie, że ja Wam je tylko pokazuję, jak je wykonywać i ewentualnie w których miejscach mogłyby się znaleźć. Natomiast Wasza interpretacja tego śpiewu i tego, jak go odczuwacie, jest zdecydowanie pozostawiona dla Was i dla Was dowolna.
Kto jest sługą Matki Świętej?
Tu mieliśmy w środeczku.
Kto jest sługą Matki Świętej? Niech dziś łzy leje
i naleje. To spróbujmy jeszcze raz.
Kto jest sługą Matki Świętej? Niech dziś łzy leje.
Podobnie będzie w drugim wersie.
Okrutnym żalem przejętej, niechaj truchleje.
Oczywiście, jak w poprzednich odcinkach pokazywałam Wam, że można wykonać te ozdobniki ponownie tak samo albo za każdym razem inaczej. Przejdźmy do refrenu.
Widząc czystą Matkę Bożą, jak się nad nią żale srożą,
Tu mamy podejście bardzo wyraźne do góry, więc tych melizmatów no nie mamy jak naturalnie wykonać, więc lepiej nie przekombinować. Spróbujmy.
Widząc czystą Matkę Bożą, jak się nad nią żale srożą, żale srożą.
Tu możemy dać na samym końcu.
Żale srożą, jak ciężko mdleje.
Możemy dać na samym początku
jak ciężko mdleje.
Albo tylko na końcu
jak ciężko mdleje.
Na zakończenie. Zapraszam do tej dowolności, zapraszam do tego, żebyście próbowali, eksperymentowali ze swoimi głosami, ćwiczyli te glissanda w różnych nietypowych miejscach. To też pozwoli Wam do jak najbardziej naturalnego wykonawstwa tych ozdobników. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie i gorąco zachęcam do przyłączenia się do wydarzenia Kalendarium Pieśni Żywieckiej, Pieśni Wielkopostne. Także możecie zasubskrybować kanał na YouTubie. Serdecznie zapraszam, a także pozostawić komentarz i podzielić się ze mną Twoją opinią na temat tych warsztatów. Pozdrawiam i do przyszłego tygodnia. Brygida Sordyl.
Płaczcie wesołe niebieskie pokoje, na dzień dzisiejszy i sieroctwo swoje.
Płaczcie nad grobem, w którym położony
Boga waszego, Syn jednorodzony.